No i znaleźliśmy się na miejscu. Co prawda stewardess nie było, ale witajcie pogromcy. Zaraz, ja ten głos skądś kojarzę. To ty do nas mówiłeś, kiedy leciliśmy do tego statku? Tak jest. Jestem władcą tego świata. Co prawda mogę was zniszczyć i użyć jako dzisiejszą kolację, ale mi zaimponowaliście tym wszystkim. Zresztą jestem zbyt normalny i dlatego pizdera z śniegiem.
Satan in your ears, penetrating your glass.
Chyba że to mocz. Dobra dobra, co to za gostki? Ten gość to Mariusz, główny podtrzymywacz naszego świata. Gdy go zabijecie, wydostaniecie się stąd do normalnego świata. Fajnie. W czym jest haczyk? Jaki haczyk? Ten mój od wędki? Nie kurwa, od wibratora. Co jest w tym trudnego? Mariusz to wielki grand pro lol pewnet zajebił za strzelec. Poza tym nie możecie zabić go od razu. Dookoła są jego strażnicy w liczbie sto siedmiu. Oj sorry, w liczbie pięciu. Gdy ich zabijecie, Mariusz stanie się śmiertelny i będzie mu mogli zrobić loda.
W katedrze poznańskiej wśród kolumn szarych mroków słychać szelest cichy czyichś wolnych kroków.
Fajnie. No to nic innego jak walka. A ja idę se poruchać. Do widzenia.
W zakonnych łukach wśród świateł lichtarzy modlą się klerycy, bynajmniej nie starzy są rozmodleni. Na twarzach skupienie, lecz każdy bacznie zerka na swe przyrodzenie, bo raz tylko starczy postąpić niebacznie, a sam arcybiskup masować wnet zacznie już. Odgłos kroków zbliża się w eterze i każdy kleryk nogi zapas bierze. Choć mają na sobie czerwone majtusie, to i tak siedzieć wolą cichutko jak trusie.
Szatana wpuść do dupy, miast zjadać własne kupy. Szatana wpuść do dupy, miast zjadać własne. Szatana wpuść do dupy, miast zjadać własne kupy. Szatana wpuść do dupy, miast zjadać własne kupy.
Lecz jeden nieborak pozostał w swej nawie, bo stracił nogi ongiś w dziecinnej zabawie. Tak więc nie mógł uciekać ten biedny kaleka, a ksiądz arcybiskup tylko na to czeka. Już ściąga czapkę, sutanę rozpina.
Musimy się kochać jak święta rodzina. Posłuchaj, słodziutki, milutki kapłanie, jesteś mężczyzną, na pewno ci stanie. Nie minie nikogo ta silna pokusa, bo przecież od Boga dostałeś fallusa. Co widzę?
Nóg nie ma, kaleka.
Co mówiąc na prędce szaty z niego zwleka.
Nogi po prawdzie nie są ci potrzebne. Czemu się wyrywasz? Bo zaraz ci jebnę. Zaraz cię zaniosę i w konfesjonale. Tam się zabawimy i będzie wspaniale. Czekaj chwileczkę, przeszkadza mi stuła, żeby orgazmu mi nie zepsuła. Módl się prędziutko, mój miły bracie, o ja tymczasem zajrzę w twoje gacie.
Szatana wpuść do dupy, miast zjadać własne kupy. Szatana wpuść do dupy, miast zjadać własne. Szatana wpuść do dupy, miast zjadać własne kupy. Szatana wpuść do dupy, miast zjadać własne kupy.
I biedny kaleka bezsilnie się miota, ale już się rozpoczęła biskupia robota. Im przygrywają kościelne organy, a biskup już się wypuścił w analne tany, ale tragicznie miał się skończyć ten biskupa kawał, bo kleryk przeżył analny zawał. Biskup jej szarpie z nagła i zwolna, lecz na nic się zdaje ta praca mozolna, bo już się zawarła dupa kleryka, a fiut peca szczypie jak ostra papryka.
Szatana wpuść do dupy, miast zjadać własne kupy. Szatana wpuść do dupy, miast zjadać własne. Szatana wpuść do dupy, miast zjadać własne kupy. Szatana wpuść do dupy, miast zjadać własne kupy, yeah.
Lecz wtem w katedrze pojawia się Boruta. Ja tobie obetnę twojego fiuta. Do tej czynności użyję sekatora, będzie rachciach i bum, nie będzie fifora.
Ach, zlituj się, zlituj, przemiły Boruto, kiedy mnie uwolnisz, to i twoją dupą się zainteresuję.
Ach ty głupi klecho, znam ja lepsze chuje. To mówiąc odcina, pec pada na kolana, od spermy i krwi posadzka uwalana. Na płytach z marmuru lek metropolita, a parę metrów dalej potoczyła się pyta. Z bajki owej płynie moralne przesłanie, nie zawsze jest dobre kapłańskie ruchanie. Jeśli spod sutanny wystaje ci fujara, niebawem cię spotka sroga kara.
Jak świetnie, nie udało się wam nie pokonać Mariusza i jego elity. Zasługujecie na dużą i małą pochwałę. Mała to ta, że jesteście zajebiści, a duża to ta, że jesteście zjebani. Ale już nieważne, ale już pokojonie, ognistym Maćku, Łapie, Groszku i Marianie. Teraz nagroda, powrót do świata. Przechodźcie wielka dwójko. Jaka dwójka? Wypierdalaj.
Kiedy chuja w dupie mam, mówię sobie sratatam.
Pożałujesz tego, co zrobiłeś. O cholera, to już się dzieje. Do piekła, do nieba, na ziemię, a a a a a.
No gdzie ty?